Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. E, dzisiaj stwierdziłem, że zrobimy sobie Fall into Autumn Book Tag, czyli autorski tag Panny Sasnej, którą w tym momencie bardzo serdecznie pozdrawiam e, i muszę ci powiedzieć, że jestem po prostu zachwycony tą nazwą, bo ona brzmi świetnie. E, no i oczywiście, skoro to jest tag związany z jesienią, no to musiałem założyć swoją najbardziej jesieniarską bluzę, bo co ze mnie za jesieniara, jeśli nie mam e, żółtej bluzy, e, więc jakby vibe jest odpowiedni e, i możemy przejść do samego tagu, który oczywiście polega na tym, że mamy kategorie, w tym przypadku jest ich dziewięć, wszystkie są jakby tematycznie oczywiście powiązane z jesienią i, i po prostu charakterystycznymi dla niej cechami. E, więc tyle słowem wstępu, przejdźmy do samych kategorii. Pierwszą kategorią jest liść, czyli bohater, który wkurzył cię tak mocno, że chciałeś mu przywalić z liścia. E, I w moim przypadku jakby jest jedna, jedyna taka postać, której po prostu natychmiast przywaliłbym z liścia, jak tylko bym ją spotkał, i jest to Pip z Wielkich Nadziei, szczególnie młody Pip, ten dzieciak po prostu był nie do zniesienia. I jakby wyjaśnijmy sobie jedną rzecz, bicie dzieci jest złe, nie wolno tego robić. Ja nigdy bym dziecka nie uderzył, no chyba że byłoby tak irytujące jak nigdy bym dziecka nie uderzył, nie wolno. Nie wolno, ale powiedzmy sobie szczerze, Pip jest postacią fikcyjną i gdyby przypadkiem jakbym miał taką moc sprawczą, że mógłbym stworzyć postać fikcyjną w świecie, prawda, Dickensa, w świecie Wielkich Nadziei i która przypadkiem natrafiłaby na owego Pipa w jego latach młodzieńczych i usłyszała to jego gadanie i, i jakby dostrzegła to, że jest niezwykle irytującą postacią, to jakby za czyny tej mojej fikcyjnej, totalnie fikcyjnej postaci nie ręczę. Jakby gdyby ona dała mu liścia, no to taka już jest postać, jakby ja nie namawiam do niczego, prawda, ale Pip, uważaj. Okej? Uważaj. Kategoria numer dwa, czyli kałuża, książka, przez którą wylałeś morze łez, po prostu stworzyłeś piękny jesienny deszcz. I jeśli ktoś zna mnie od dłuższego czasu albo jest po prostu stałym widzem tego kanału, to wie, że ja raczej na książkach nie płaczę. Po prostu tego typu emocji we mnie nie wywołują, nie wywołują wzruszenia. Natomiast jakby jest jedna rzecz, która się nazywa bibliografia do mojego licencjatu, która ma wielkie, wielkie szanse, żeby stać się jakby pierwszymi tytułami, które doprowadzą mnie do łez, tak? Jakby już w tym momencie troszkę mi się zaszkliły oczy.
Więc jakby jeśli cokolwiek miałoby być moją kałużą, to będzie to mój licencjat z pewnością, z pewnością. Kategoria numer trzy, Ciemne poranki, czyli książka, po której miałeś kaca książkowego. I ja muszę powiedzieć, że to uczucie e, tego, tego kaca po przeczytaniu książki no, nie jest mi zupełnie obce, natomiast jest bardzo, bardzo odległe, że jeśli kiedykolwiek miałem, no to na pewno było to jeszcze przed studiami, czyli jakieś trzy lata temu i jakby no ciężko mi sobie przypomnieć, które to mogły być tytuły. No myślę, że na pewno Harry Potter, chociaż to nie jest jakby w żaden sposób oryginalna odpowiedź, no to Harry Potter zdecydowanie, chociaż to były czasy takie, gdzie ja jeszcze nie czytałem e, po prostu jednej książki po drugiej, więc, więc tu po prostu mogłem mieć przerwę. Natomiast wiem, że z pewnością bardzo przeżyłem e, zakończenie tej serii za pierwszym razem, kiedy ją czytałem. E, oprócz tego zdecydowanie taką pozycją e, mogło być e, Looking for Alaska, szukając Alaski, bo, bo to jest niezwykle ważna dla mnie książka i myślę, że nawet w, jakby w trakcie tej książki mogło mi się już zrobić źle i kto czytał, wie dokładnie w którym momencie, jakby tym konkretnym, nie tym przed, nie tym po tym konkretnym momencie, Um, jakby tam, tam mogło być zdecydowanie miejsce na takiego kaca książkowego i e, jeszcze jedną serią e, myślę, że mogłyby być e, Diabelskie Maszyny, czyli właśnie e, ta trylogia wiktoriańska Cassandry Clare, e, która też jakby no, zajmuje bardzo, bardzo specjalne miejsce w moim serduszku i, i myślę, że po jej zakończeniu, po wydarzeniach z e, ostatniego tomu, no mogłem też przez jakiś czas mieć kaca książkowego, zdecydowanie, oj zdecydowanie. Kategoria czwarta, czyli kocyk. Książka, która sprawiła, że było ci ciepło na sercu. I tutaj mam dwie pozycje, z żadnej z nich niestety nie mam przy sobie, natomiast na pewno jakieś zdjęcia będą wam tutaj wyskakiwały. Pierwszą z nich jest Córka zegarmistrza Kate Morton, której notabene nie mam, bo pożyczyłem ją mojej przyjaciółce Milenie i jakby trzymasz ją już pół roku, Milena, więc albo ją przeczytasz do końca, albo bym prosił o zwrot, bo jakby bardzo się nieswojo czuję z tym, że nie mam jej na półce, więc jakby dziękuję, jeśli to oglądasz, proszę przyspiesz troszkę. Super. E, i, i ona zdecydowanie e, w pewnych momentach sprawiła, że na moim serduszku po prostu wykwitł wielki kaloryfer.
Jakby to nie ma trochę sensu. Chciałem stworzyć ładne jakieś takie porównanie, ale do głowy przyszedł mi kaloryfer. No dobrze, jakby kaloryfer po prostu ogrzewał moje serce, prawda, kiedy czytałem niektóre fragmenty tej książki zdecydowanie. Natomiast drugą pozycją jest Prawie jak Gwiazda Rocka, którą czytałem w latach takich nastoletnich i, i jest to jedna z takich książek, które zapamiętałem po prostu jako niezwykle pozytywne, bo tam i e, tam ta dziewczyna była po prostu taka, taka wyrazista i, i właśnie tam e, była cała akcja z haiku i, i tworzeniem tych haiku i e, cała akcja z tym, że ona się opiekowała ludźmi w domu starców, tak po prostu przychodziła i to było takie dobre, tak wewnętrznie dobre i mi się tak na sercu bardzo miło robiło. Szczególnie, że ona chyba nie miała zbyt dobrej sytuacji, tam mieszkała w busie, tak dalej. Nie będę jakby spoilerował i teraz jakby psuł ewentualnie, gdybym coś mieszał. Natomiast wiem, że, że, że tę książkę na, pew- na pewno bardzo miło zapamiętałem i, i do dzisiaj jakby grzeje to moje serduszko, jak ten kaloryfer właśnie. Kategoria piąta. Czerwone liście. Zakończenie jakiej książki sprawiło, że poczerwieniałeś ze złości? I ja tutaj nie mam zakończenia jednej książki, mam natomiast całą książkę, która stanowi ostatni tom serii, konkretnie trylogii, i chodzi mi tutaj o Metro dwa tysiące trzydzieści pięć, które jest po prostu tragiczne. Pod każdym względem, jeśli ktoś jakby jest stałym bywalcem i, i widział moje przeżywanie e, tej ostatnie, tego ostatniego tomu, to wie doskonale, że no ja uważam, że, że to jest jedna z nielicznych książek, które, które znacznie lepiej, e, gdyby nie powstały po prostu, gdyby zakończyć na drugim tomie i no trudno, jakby nie ma, nie ma. Otwarte zakończenie jakieś, nie dowiecie się, bo to, co się dzieje w trzecim tomie w Metro dwa tysiące trzydzieści pięć, to jest po prostu żenada i e, mi było bardzo przykro czytając tą książkę, że po prostu Dimitri poszedł w tym kierunku i stwierdził, że to jest jakkolwiek dobry kierunek, bo, bo to jest po prostu tragiczne zakończenie i, i, i jakby no zdecydowanie najgorsza z możliwych dróg, jaką mógł pójść. Kategoria szósta, kasztan. <laughs> Pinkalu, pinkala. Kasztan to, czym jestem ja. Piękna postać, piękna. Uwielbiam, uwielbiam kasztana z Chowdera. Kasztan, dobra książka, o której zapomniałeś. I, i tutaj miałem dosłownie po prostu Neville'a z pierwszej części, kiedy dostał, e, prawda, przypominajkę i, i próbowałem sobie przypomnieć, o czym zapomniałem, to znaczy e, tutaj nie patrzyłem na, te, na ten regał, bo, bo tu jakby widzę go codziennie, więc w miarę dobrze kojarzę. Natomiast jakby szukałem na tym, który mam w domu rodzinnym, e, po prostu przejeżdżałem e, w myślach półki i, i szukałem, gdzie mam lukę, gdzie jakby brakuje mi pozycji i cóż to mogą być za pozycje. I nagle po prostu mnie olśniło. Trylogia Lewiatan. To jest naprawdę dobra trylogia, naprawdę dobra steampunkowa trylogia i jakby świetnie się przy niej bawiłem, czytając ją. A natomiast jakby nie przychodzi mi do głowy, w sensie ona gdzieś tam jest zawsze z tyłu i jak już e, sobie o niej raz przypomnę, to potem faktycznie długo zostaje. E, natomiast tak jakoś mi wyparowała, że, że tutaj miałem lukę, coś stało na, na po prostu na innych seriach, chyba na Niezgodnej i, i coś tam jest, ale nie pamiętałem co. I właśnie to jest trylogia Le- Lewiatan. Jeśli nie czytaliście, to bardzo polecam, chociaż może być problem z dostępnością, bo wiem, że jak już ja ją pozyskiwałem, to, to było z tym troszkę problemów. Natomiast jeśli macie okazję albo macie w domu i, i nie mieliście okazji czytać, no to zdecydowanie polecam, bo to jest super seria. Zresztą gdzieś tu na kanale jest recenzja właśnie tego cyklu, więc jakby tutaj znajdziecie odnośnik. Zapraszam, chociaż tamte czasy to było jeszcze zanim ja ogarniałem do końca, jak robić ładne filmy. Ja nie mówię, że te są super jakieś ładne, ale, ale tamte naprawdę nie były ładne według mnie, więc jakby wchodzicie na własną odpowiedzialność, ale seria jest naprawdę dobra, więc mam nadzieję, że po nią sięgniecie, jeśli będziecie mieli okazję. Kategoria siódma, kalosze. Dobra książka, w którą nie potrafiłeś się wgryźć. I tutaj nie wiem, może kogoś zaskoczę tym wyborem i tym, co teraz pokażę, natomiast była to Drużyna Pierścienia, czy też Bractwo Pierścienia, e, przez które po prostu jakby ja wiedziałem doskonale, że mi się to podoba. Ja lubię Tolkiena, który opisuje po prostu krzak na milion stron. To jest dla mnie spoko. Tylko że jakoś tak miałem problem, no właśnie, żeby się wgryźć na początek w ten pierwszy tom, bo, bo pierwszy tom, w sensie, no to jest wydanie jednotomowe, natomiast e, w Drużynę Pierścienia miałem problem, żeby się wgryźć. Czytałem ją bardzo długo, zresztą Władca Pierścieni to jest chyba jedna z książek, które czytałem generalnie najdłużej w moim życiu, bo, bo z pół roku co najmniej mi to zajęło. Natomiast no, ta pierwsza część Drużyna Pierścienia zajęła mi zdecydowanie najwięcej czasu, bo wiem, że jakby kończyłem ją będąc na wakacjach, gdzieś tam no, tydzień, tydzień byliśmy na wakacjach, skończyłem Drużynę Pierścienia i, i dwie wieże pochłonąłem dosłownie w tam trzy cztery dni, więc jakby No myślę, że, że tutaj zdecydowanie można powiedzieć, że miałem problem ze wgryzieniem się, natomiast jakby ja doskonale zdaję sobie sprawę, że to jest cudowna książka i, i jakby była od samego początku, zanim po nią sięgnąłem. Natomiast z samym wejściem w ten świat miałem po prostu odrobinkę problem. Kategoria ósma, dynia. Książka, przy której się męczyłeś. I jeśli myślę o jakimkolwiek męczeniu się z czytaniem książki, to od razu przychodzi mi jeden tytuł, jedno konkretne wspomnienie, jeden konkretny dzień i jest to Jądro ciemności Josepha Conrada. Jakie ja przeżywałem katusze w trakcie czytania tej książki. Jakby nie czytałem ją długo, bo zajęło mi to jeden dzień. Natomiast jakby to nie było tak, że przewertowałem ją od razu. To był jeden dzień pełny męczarni, bo to był w ogóle dzień wolny, ale na następny dzień po prostu zaczynaliśmy, albo miałem test z tego, albo rozprawkę jakąś, albo no po prostu zaczynaliśmy e, całą przygodę z tą cudowną lekturą. E, i, i po prostu co ja tam przeżywałem za masakrę. E, to była, jakby ja to czytałem, e, czy, czytałem jeden rozdział, tam czytałem dziesięć stron chyba przez godzinę. E, Po prostu oczy mi się zamykały, jak mi się te oczy zamykały, to odpalałem sobie audiobooka, żeby coś leciało, żeby jak, jakby przebrnąć przez to. To była masakra po prostu. To była najgorsza książka, w sensie jakby ja nie mówię, że ta książka nie jest istotna i, i że jakby nie jest ważna i że jakby źle, że ją przeczytałem. Nie, bardzo dobrze, że ją przeczytałem i jakby wiele odniesień znalazłem potem i, i, i świetnie, że ona jest w mojej głowie. Natomiast samo czytanie, sama lektura była tak makabrycznym przeżyciem, że no po prostu została mi w głowie do dzisiaj i do dzisiaj kojarzy się bardzo nieprzyjemnie. I tym właśnie sposobem przechodzimy do ostatniej kategorii, czyli szarlotki, która notabene jest moim, jednym z moich ulubionych ciast, po prostu z lodami na ciepło, to jest, mm, ja jakby mogę całą blachę zjeść. I szarlotka jest to książka, która kojarzy ci się z domem, zresztą tak samo jak sama szarlotka. I, i tutaj również od razu przychodzi mi na myśl Kubuś Puchatek, bo Kubuś Puchatek to jest po prostu początek mojej książkowej przygody i jakby całe moje dzieciństwo w zasadzie też. I, i od razu staje mi przed oczami, jak myślę o domu i myślę o takich wspomnieniach, o dzieciństwie, to staje mi przed oczami pomarańczowa książeczka z tytułem Kubuś Puchatek i Tygrysek na dodatek. Mam nadzieję, że nie przekręciłem tego tytułu, ale, ale brzmiał przynajmniej jakoś tak. I, I to jest po prostu książka, która no, w moim serduszku również, e, również bardzo mocno jest jakby z nim związana. Natomiast e, zdałem sobie z tego sprawę stosunkowo niedawno, jak wyszedł ten e, Christopher Robin chyba to się nazywało, tak? Czyli ten film e, aktorski o Kubusiu Puchatku i w momencie, kiedy przeryczałem dosłownie cały ten film, e, łzy mi leciały bez przerwy, a musiałem się po prostu chować przed ludźmi, to znaczy z jednej strony miałem przyjaciółkę, więc to nie było problemu, ale z drugiej stał jakiś dorosły, siedział jakiś dorosły facet, więc jakby ja musiałem tutaj <laughs> się opanować troszkę z tym moim jęczeniem i tak cały, cały film po prostu w jedną stronę patrzyłem, natomiast no to była masakra, to była masakra, to był tak piękny film i jakby ja nie rozumiałem, co się ze mną dzieje, dlaczego to się ze mną dzieje, ale zrozumiałem wtedy, że ta książka jakby musi być naprawdę dla mnie ważna i, i, i no faktycznie kojarzy mi się zdecydowanie z domem. I w ten właśnie sposób dochodzimy do końca tego materiału. Mam nadzieję, że ten tag Wam się podobał. Bardzo Ci dziękuję, e, Sasna, że stworzyłaś go. E, jeszcze raz jakby cudowna nazwa, zresztą same kategorie również są cudowne. E, I, I mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, jakiegoś fajnego komentarza. Możecie oczywiście również odpowiadać na, na te kategorie tutaj powstałe w tym tagu. Ja bardzo chętnie je poczytam. No i jeśli jeszcze tego nie robicie, no to zasubskrybujcie ten kanał, żeby być z filmami, materiałami, które publikuję na bieżąco. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!